MiroInvest 17 grudnia. Klasyczna analiza sytuacji na rynku akcji. Zapraszam. I przechodzimy od razu do sedna sprawy. Jak widać, indeks Eurostoxx 50 kontynuuje nam dosyć silny trend wzrostowy. Po tym przełamaniu się z trendu, wyłamaniu się z trendu spadkowego, pokonaniu tutaj tego maksimum, mamy nowe szczyty. Nie jest to ATH dla tego indeksu, dla indeksu Eurostoxx 50, natomiast pod względem bieżącej sytuacji widzimy, że jest to najwyższy poziom od szczytu, jest to niżej niż szczyt hossy, która się zakończyła w 2007 roku i znacznie niżej niż szczyt hossy dotcomowej z 2000 roku. Natomiast jak widać, jesteśmy praktycznie w najnowszej historii tego indeksu, jesteśmy najwyżej. Poniżej oczywiście indeks zmienności dla tegoż indeksu, tak samo jak WIX dla S&P 500, tak samo tutaj mamy Euro Volatility Index dla Eurostoxx 50. Oczywiście zarówno Eurostoxx 50, jak i indeks zmienności są w wersji kontraktów. A więc mamy tutaj efekt rolowania kontraktów. Tak samo dolny wykres, czyli indeks dolara, tak samo są to kontrakty. Natomiast efekt rolowania najsilniej tutaj widzimy właśnie na przykładzie indeksu zmienności. I przyjrzyjmy się nieco dokładniej ostatniej sesji, czy też ostatnim dwóm sesjom. Widzimy tutaj w piątek kolosalny wręcz wzrost na indeksie zmienności, a jak widać w poprzednich miesiącach aż takiej dzidy nie było, <laughs> tak?
I o ile ten wzrost mógł być powiedzmy do poziomu 14, 14, 30, to tutaj widzimy, że ten wzrost przekroczył poziom 15, bo poziom tegoż kontraktu na indeks zmienności wynosi 15,12. A więc widzimy tutaj takie wgryzanie się w te lokalne minima. A więc od dołu mamy takie puk-puk z rynku opcji, że no niestety rynek opcji jakby mówi nam, że byki nieco przeholowały najprawdopodobniej i pora na jakąś może rewizję tych wzrostów. Tutaj na tych dwóch czerwonych świeczkach widać, że ten dołek tutaj intradayowy odpowiada temu tutaj intradayowemu <laughs> tak, szczytowi. I tutaj możliwa jest jakaś mała korekta. Mała jak mała. Od małej się najprawdopodobniej <laughs> może zacząć, tak. I to, co mnie tutaj niepokoi, to właśnie względnie silny wzrost na indeksie zmienności. Oczywiście uwzględniając, że to jest rolowanie kontraktu, to i tak mimo to ten poziom nam się tu wgryza od dołu w jakieś większe rejony, w rejony o większych wartości. Jest to taki poziom 15, uznałbym za taki wstępny poziom ostrzegawczy. Natomiast pokonanie poziomu 17 no już będzie wskazywać faktycznie na korektę, tak? I popatrzmy może bardziej szczegółowo na sam indeks akcji. Otóż ta czerwona świeczka, no widać, że dużo nie brakowałoby, przejęła formę tak zwanego objęcia bessy, czyli żeby ten korpus, to ciałko tej świeczki, czerwone ciałko, żeby było większe, żeby obejmowało to poprzednie, powiedzmy niebieskie, ciemno-niebieskie ciałko, tak? Oczywiście tutaj ta cena zamknięcia spadkowej świeczki jest nieco wyższa niż cena otwarcia tej tutaj wzrostowej świeczki, to też do tego objęcia, do tej formacji nie doszło. Natomiast był to już jakiś sygnał ostrzegawczy. Natomiast piątek Po takiej chwilowej euforii mamy długi knot i mały czerwony korpusik. Wygląda to na spadającą gwiazdę, a więc tutaj mamy takie dwa ostrzeżenia. Jedno słabe, drugie nieco silniejsze, które nam powstało w piątek, mówiące, że możliwy jest jakiś wyłom w tej silnej tendencji wzrostowej. No i ten mocny wzrost na indeksie zmienności mi do tego niestety pasuje. Oczywiście to jest tylko moje zdanie. Natomiast mówię to tylko po to, żeby zwrócić na to uwagę, gdyby ktoś na to w ten sposób nie patrzył, bo moim zdaniem jest to znak ostrzegawczy. Natomiast indeks dolara, zobaczmy, on tutaj po tej korekcie nie zdoła wybić się wyżej. Widać, że ta korekta doszła do tego poziomu pokonanego tutaj tej lokalnej górki w dół. Mamy korektę i znowuż w dół, schodząc niżej niż ten lokalny dołeczek. A więc tutaj mamy tendencję spadkową, tak? No i generalnie taka sytuacja bykom sprzyja. To należy zaliczyć na plus dla giełdowych byków. Natomiast to wcale nie znaczy, że jakieś przejściowe choćby problemy nas nie spotkają w najbliższym czasie. <laughs> Mówię tu już o poniedziałku. Ponieważ te dwie specyficzne świeczki i ten mimo wszystko dosyć bardziej niż silny wzrost, mimo że związany z rolowaniem kontraktów, no jest tutaj dla mnie jakimś sygnałem ostrzegawczym, że w końcu jakaś większa korekta nadejdzie. Oczywiście to może być z początku mniejsza korekta, ona się może przedłużyć, później może być większa korekta i nadal będziemy mówić, że mamy hossę, tak? Natomiast należy moim zdaniem rozważyć w tej chwili, dokładnie w tej chwili, rozważyć na poniedziałek zamknięcie części pozycji długich.
No, zakładam, że ktoś, kto otwierał pozycje długie, otwierał je albo tutaj, przed tym wyskokiem, na tej świeczce, albo tuż po tym wyskoku, czyli na tych dwóch świeczkach małych. Tutaj albo tutaj, powiedzmy. No może jeszcze tutaj, może tutaj, jeżeli wchodził stopniowo. A więc jest pewna część zysku, którą należałoby rozważyć, czy ją już sobie nie zatrzymać i nie ryzykować głębszą korektą, która nam te zyski zje i zaprzepaści. Oczywiście pierwszą barierą będzie ten poziom tutaj na powiedzmy 4500 generalnie. Po prostu to jest szczyt tej świeczki. Natomiast no widać, że do pokonania tego poziomu wystarczy jedna świeczka, tak? Wyobraźmy sobie świeczkę spadkową, która nam to pokonuje i kolejnego dnia z luką kolejną świeczkę spadkową do tego poziomu, powiedzmy tutaj. Widziałbym kolejne jakieś mocniejsze wsparcie na poziomie 4350 punktów. No już byłby to dosyć znaczący spadek. Natomiast tego nie wiemy oczywiście, to jest taka moja spekulacja, bo też faktem jest, że w piątek mieliśmy tak zwany Dzień Trzech Wiedźm, czyli wygasanie kontraktów, opcji, no i sytuacja na samym instrumencie bazowym. Dosyć specyficzny dzień. Wymiana kontraktów na nowe serie, przekazanie pałeczki, ale mimo to jest to moim zdaniem jakiś znak ostrzegawczy. A to, co można zrobić w tej sytuacji wobec tych ostrzeżeń, to rozważenie zamknięcia części długich pozycji na rynku akcji, czy na rynkach akcji. Dobrze, popatrzmy może sobie na nasz WIG20. No, sytuacja podobna, tak. Dalej widać, że ten trend jest kontynuowany, wzrostowy, on niby się wypłaszcza, ale jest kontynuowany. Tutaj może owszem, czerwonej świeczki nie ma, ale ten korpus, ten cień Jest długi i wysoki. A więc to jednak świadczy tutaj także o kapitulacji popytu. No i wygląda to praktycznie tak samo źle. Zobaczmy może Nasdaq. Nasdaq wręcz przeciwnie, nie wygląda źle. S&P 500 no także nie wygląda źle. No choć po tej luce tutaj mamy takie jakby małe świeczki, z których tak naprawdę nic nie wynika, tak? No widzimy, że tendencja jest kontynuowana, ale nie mamy tutaj jakichś większych punktów zaczepienia. No może być taka sytuacja jak tutaj. Jakieś małe świeczki u góry, no i później mały spadeczek, albo tutaj małe, małe świeczki u góry i spadeczek. No z tego może być wszystko. Tutaj jakby tych sygnałów ostrzegawczych nie widzimy. Zobaczmy może jeszcze na Bitcoina. No Bitcoin już tutaj widać, że ten impet był duży. Był kontynuowany powolny wzrost tutaj do tego poziomu, gdzie nastąpił pewien wzrost intradayowy <laughs> zmienności. Później znowu się uspokoiło i tak sobie symetrycznie znowuż tutaj zaczął rosnąć. I ten wzrościk już widać no, mniejszy niż tutaj. I popada Bitcoin w korektę. Ta korekta w tej chwili po prostu trwa. Co będzie dalej, zobaczymy. Natomiast to jest też moim zdaniem kolejne wskazanie na to, że ten taki ślepy, powiedziałbym, apetyt na ryzyko na rynku już minął. To już nie jest ten impet, który był, tak? Mamy korektę na Bitcoinie, a więc inwestorzy już realizują zyski. Na Bitcoinie były duże zyski, a więc spadki, korekta będzie większa, tak? Zobaczmy może... A, zresztą zobaczmy sobie Total Put Call Ratio dla rynku amerykańskiego, dla S&P. Oczywiście tutaj widzimy S&P do góry, pobił nam ten tutaj szczyt.
Natomiast total put call ratio owszem także spadał ładnie, ładnie, ale tego dołka nam tutaj nie pokonał, tak? Jesteśmy powyżej tego dołka. Tutaj też był mały wzrościk, spadek, który zatrzymał się wyżej niż tutaj ten mini lokalny dołeczek. A więc także ten wskaźnik nam pokazuje, że no, rynek opcji nie jest już tak optymistycznie <laughs> nastawiony do kontynuacji tych wzrostów na rynkach akcji. Tym bardziej moim zdaniem należy rozważyć właśnie zamknięcie części pozycji na rynku akcji. Oczywiście pytanie, jakiej części pozycji, tak? Czy bezwzględnie zamknąć, czy też powiedzmy w ramach stop lossa. Oczywiście tutaj zależy to już od preferencji każdego z inwestorów. To nie jest żadna porada, tylko mój osąd sytuacji. Jedni mogą część pozycji, powiedzmy, nie wiem, 1/4 zamknąć już, później kolejną 1/4, czyli połowę zamknąć, jeżeli zejdziemy poniżej tego poziomu 4500. Kolejną 1/4, jeżeli zejdziemy poniżej poziomu 4350 i kolejną 1/4, jeżeli zejdziemy, nie wiem, <laughs> poniżej tutaj ten dołek, tak. Albo mogą liczyć na to, że po korekcie jednak będzie kontynuacja wzrostów. Preferencje inwestorów co do rozgrywania tej sytuacji mogą być różne. Natomiast to, co jest tutaj istotne, to ogląd samej sytuacji, jak ona wygląda na dzień dzisiejszy. <laughs> Czyli na niedzielę, tak? Są to takie weekendowe refleksje przed poniedziałkiem. No i niestety te refleksje nie są najmilsze. Zobaczmy może SWIG 80. On tutaj no bardzo ładnie się zachowuje. I ta wzrostowa jednak świeczka kłóci się z tym, co powiedziałem wcześniej. Tutaj nie widać żadnych problemów.
Jakby idąc tropem SWIG-u 80, można by znowuż powiedzieć, że okej, tam mamy takie sygnały ostrzegawcze, ale one właśnie wynikają z tego, że ów piątek to właśnie ten trzeci piątek miesiąca wygasania kontraktów i stąd to takie zamieszanie. Natomiast na SWIG-u 80, gdzie żadnych kontraktów i opcji nie mamy, to zjawisko w ogóle nie wystąpiło. Ależ znowuż z drugiej strony, jakież jest znaczenie SWIG-u 80 w porównaniu do WIG-u 20? No, jeżeli chodzi o obroty, zaangażowanie w rynku, no, wielkość rynku, no to dużo mniejsze, tak? SWIG, mWIG 40, tam już mamy kontrakt, tam już tutaj także to zjawisko wystąpiło. Natomiast co do SWIG-u 80, no w tej chwili jest to moim zdaniem raj dla tych wszystkich, którzy umiejętnie potrafią selekcjonować spółki do portfela i delektować się tym trendem wzrostowym. To jest moim zdaniem taka jedna ze strategii, które generalnie uznaję za najlepsze dla inwestorów indywidualnych, ale tylko w przypadku posiadania, oczywiście oprócz wiedzy, środków technicznych do przeprowadzenia takich analiz, choć ich jest w tej chwili całe mnóstwo. Mamy różnego typu skanery fundamentalne, wiele danych udostępniają domy maklerskie, są różnego typu platformy, gdzie można sprawdzać wyniki finansowe spółek, raporty bieżące, okresowe. Natomiast na to trzeba już dysponować sporym czasem. Wybór 10, powiedzmy, spółek, a to już jest <laughs> praca na cały etat, jeżeli się ją chce wykonać naprawdę dobrze. Natomiast wracając do naszego tematu, no, mimo wszystko jestem zdania, że w tej chwili to, co można zrobić w poniedziałek rano, to faktycznie rozważyć Zamknięcie części długich pozycji na rynkach akcji. Oczywiście w różnych scenariuszach. Mogą być tak, jak powiedziałem, lub zupełnie inne. Może być i tak, że poczekamy do otwarcia, otworzy się gdzieś ciut niżej, powiedzmy na poziomie 4550. Mówię o Eurostoxx 50, tak. Może tutaj kontynuować dalszy wzrost i będą to tylko te dwie czerwone świeczki. Ten dziwaczny wzrost na <laughs> indeksie zmienności to mogą się okazać tylko jako takie strachy na lachy. Natomiast póki co nie wygląda to dobrze. A póki jesteśmy wysoko, zamykanie pozycji kupionych wcześniej albo dużo wcześniej, no także ma sens, bo zamykamy je z konkretnym zyskiem, tak? A w przypadku jakiejś większej korekty, no już tak nie będzie. Jakie jest dodatkowe ryzyko z takiego zamykania pozycji? <laughs> Oczywiście jest takie, że w przypadku kontynuacji tego trendu należałoby później rozważać moment ponownego wejścia w ten rynek. To też nie twierdzę, że należy zamknąć całość, bo generalnie trend mamy wzrostowy, nie mamy żadnych sygnałów sprzedaży takich silnych. Natomiast gdybym, powiedzmy, ja osobiście zamknął 1/4 pozycji, to nawet przy kontynuowaniu tego wzrostu ponownie bym ich nie otwierał. Z tą 1/4 poczekałbym na jakąś korektę. Wydaje mi się, że takie rozwiązanie także można wziąć pod uwagę jako jedno z miliona. I tym mało optymistycznym, ale mam nadzieję coś wnoszącym spostrzeżeniem, taką refleksją kończę to wideo i zapraszam na kolejne. Do usłyszenia.